Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Przychodzę z krótkim filmikiem, z krótką przypominajką o emocjach, dlatego że ten temat tak mocno ostatnio przejawia się gdzieś u mnie na terapiach, gdzieś w mojej pracy i tak bardzo często dostrzegam, że jest jednak wciąż wiele niezrozumienia w tym temacie, że jest jednak wiele gdzieś informacji sprzecznych, że jest bardzo wiele stereotypów w temacie tych emocji. No i jest potrzeba, żeby tutaj gdzieś tej wiedzy, tych konkretów na temat pracy z emocjami, podejścia do emocji, żeby naprawdę sobie ulżyć, pomóc, czy w zdrowy sposób móc się z nimi skontaktować, żeby było więcej. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Na co dzień jestem terapeutą, prowadzę terapie indywidualne, partnerskie, szkolenia, warsztaty. Ten kanał jest dla wszystkich zainteresowanych rozwojem osobistym, samoświadomością, odbudowywaniem swojego własnego potencjału, poczucia wartości, szukania informacji, jak odzyskać własne światło, bo moim przesłaniem i moją intencją jest dać zrozumienie, że pamiętaj, że jesteś kimś wyjątkowym. Tak? I te wszystkie filmiki, i wszystkie ćwiczenia, które gdzieś się tu przewijają, czy jakaś teoria, jest właśnie po to, żeby poczuć tą indywidualność, tą wyjątkowość siebie lub żeby mieć narzędzia czy zrozumienie, jak tą wyjątkowość sobie odkryć. No dobrze, przejdźmy do tego tematu emocji. Nieraz o nich gdzieś tam mówiłam, ale widzę, że jest to temat trudny, obarczony właśnie ogromem stereotypów, ogromem też jakiegoś takiego odwrotnego podejścia do tych emocji niż to dobrze by było wiedzieć i mieć. Dlatego jeszcze raz w pigułce przypominam najważniejsze informacje na temat emocji, dlatego że umiejętność nazywania, zrozumienia, czucia własnych emocji jest jedną z najważniejszych w rozwoju osobistym, najważniejszym w pozbywaniu się starych traum, najważniejszych w odzyskiwaniu siebie i tego własnego poczucia wartości, bo jeżeli będziemy naszpikowani, przebodźcowani ogromem ilości emocji i związanych z tym przekonań, to trudno będzie tą wolność, to poczucie wartości odzyskać.
Natomiast cały czas gdzieś nam trudno się spotkać z tymi emocjami, bo raz, że naturalne mechanizmy obronne nas od tego odciągają, bo nas chcą chronić, bo nie chcą, żebyśmy doświadczyli trudu i bólu, bo jest ogrom różnych przekonań, że lepiej nie rozpamiętywać, nie mówić, nie wracać, bo jest po prostu brak wiedzy, w jaki sposób, w zdrowy sposób spotkać się z tymi emocjami. Więc jeszcze raz. Po pierwsze, emocje są całkowicie, całkowicie naturalnym naszym bodźcem i tak jak to, że oddychamy, tak normalne i naturalne jest to, że posiadamy emocje. Więc jeżeli odbieramy sobie możliwość, prawo, świadomą umiejętność czucia tych emocji, to odbieramy sobie wręcz naturalne prawo do życia. Emocje są bezpośrednio połączone z naszym ciałem i podczas odczuwania emocji i uczuć mamy określone reakcje w ciele, które mogą nam ułatwić rozpoznanie tych emocji, tak? Bo jeśli mamy tylko świadomość, że przy złości, gniewie wzrasta napięcie, robi nam się cieplej, zaciskają nam się mięśnie, szczęki, powstaje napięcie po prostu mięśniowo-tkankowe, tam jest złość. Jeżeli jest wstyd, to często mamy jakąś taką falę gorąca, jakiś rumieniec, to poczucie wstydu możemy w ciele też zaobserwować, że właśnie się tam gdzieś tak napinamy, robi nam się gorąco, czerwienimy się. Natomiast jeżeli jest smutek i żal, to jest odwrotnie, to jest tak trochę jakby nas wypompowano. Często właśnie to ciśnienie, to tętno troszeczkę nawet opada, jest trochę tak, jakbyśmy wypuścili powietrze z balonu, że nam się nic nie chce, nie mamy siły, opadamy z sił. Natomiast często lęk czy złość powoduje, nie wiem, poszerzanie lęk czy wręcz takie przerażenie, tak? Powoduje, że rozszerzają nam się źrenice, że też mamy napięcie mięśniowe, bo to jest taki stan w ciele do ucieczki albo do ataku. Więc bardzo dobrze jest rozpoznawać swoje emocje w ciele i je nazywać. Każda emocja coś znaczy. Nie będę już dzisiaj opowiadała o tym, która emocja za co odpowiada, co nam mówi złość, co nam mówi zazdrość, co nam mówi smutek, żal. O tym mówiłam szerzej w jakimś tam innym filmiku, zachęcam do niego. Natomiast pamiętajmy, że to są naturalne bodźce, nie możemy żyć bez emocji, więc nie możemy nie chcieć ich czuć, że są połączone z ciałem, dają nam informacje i określone reakcje w ciele.
Pamiętajmy, kolejny taki punkt, że niewyrażone, upchnięte, gdzieś, które nie mają prawa do istnienia, bo my ich nie chcemy czuć, więc je tam gdzieś upychamy, to się kumulują i to nie jest tak, że my za pół roku, za miesiąc czy za jakiś czas nie będziemy mieć już tych emocji, no bo minie czas, tylko to jest tak, że one gdzieś po prostu się kumulują w ciele, gdzieś się nawarstwiają, tworząc taką jungowską strefę cienia i przekształcają się w różne formy, albo uniku, albo agresji, albo chorób, albo depresji. One po prostu sobie żyją swoim życiem i przybierają różnorakie formy, które pokazują się i ujawniają w najmniej spodziewanym momencie, takim jakbyśmy nie chcieli. To nie jest do końca prawda, że czas leczy rany. Po czwarte, te, które są przyjęte, nazwane, wyrażone, zrozumiane, zmniejszają te wszystkie objawy w ciele, zmniejszają to napięcie w ciele i jakby opadają na sile, bo emocje tworzą w ciele migdałowatym w mózgu taki prąd, napięcie, jeżeli są wyrażone, nazwane, zrozumiane, zwerbalizowane, czyli wyrażone na głos albo wypisane na kartce, to to napięcie w ciele migdałowatym w mózgu spada i one zmniejszają na sile. My możemy już działać mniej emocjonalnie, możemy gdzieś poczuć większy spokój po prostu w ciele, tak? I w inny sposób na przykład działać, czy reagować, czy podejmować decyzje. Kolejny punkt emocji. Dobrze jest nauczyć się czuć, a nie ich unikać, tak? Stereotypowo jest unikać tych emocji, no bo są trudne, bo są niewygodne, bo jesteśmy nieakceptowani, kiedy mamy te emocje. Już od dziecka nas nauczono nie wyrażać swoich emocji, bo po prostu nasza złość, czy czasem nasz lęk, czy nasza jakaś tam bezsilność, czy słabość była nieakceptowana. I nauczyliśmy się unikać tych emocji, nie wyrażać tych emocji, a jakby nauczyliśmy się tych zachowań, które są akceptowalne, które najczęściej nie pokazują tych emocji. Pamiętajmy też, kolejny punkt, że nic, co nie jest poczute, nic, co nie jest nazwane, zrozumiane, nie może być uwolnione, więc dlatego trzeba wracać do trudnych sytuacji albo właśnie chcieć poczuć własne emocje po to, żeby móc uwolnić te emocje, czy traumę, czy przekonanie, które za tą emocją stoją. Emocje są bardzo dobrym drogowskazem. Emocje przekazują nam informacje, dlatego jeżeli nie chcemy czuć emocji, nie nauczyliśmy się czuć, wręcz unikamy tych emocji, tak? To ten listonosz, którym są emocje, nie może nam przynieść tej wiadomości i będzie walił i pukał jeszcze raz. Są dobrą wskazówką do tego, gdzie są nasze granice, do tego, żeby się właśnie uczyć asertywności, do tego, żeby działać czy podejmować lepsze, bardziej w zgodzie ze sobą decyzje. Więc zupełnie odwrotnie, emocji nie należy wypierać, unikać, nie chcieć czuć, nie wyrażać, tylko emocji należy się w zdrowy sposób uczyć, spotykać z emocjami, co bardzo ważne i chyba najtrudniejsze dla większości z Was, uczyć się je akceptować. Ja wiem, że bardzo trudno jest zaakceptować swoją złość, swój lęk, swój wstyd, natomiast to jest fakt, jeżeli ta emocja przychodzi w którymś momencie i uznanie tego faktu, że na ten moment tak mam, to nie znaczy, że ja się z tym godzę na zawsze, to nie znaczy, że ja już tego nie mogę zmienić, to nie znaczy, że to jest dla mnie wygodne, ale to znaczy, że akceptuję, że mam to w tej chwili, akceptuję, że tego jest jeszcze tyle we mnie, akceptuję, że w tym momencie to czuję. Jeżeli tak czuję, to to jest fakt, widocznie jest jakiś powód, dlaczego tyle jeszcze tego czuję i ja w pełni to akceptuję i przyjmuję. Pozwalam sobie na to, żeby te emocje przepłynęły. To jest bardzo ważny element. Akceptacja, spotkanie się w takiej świadomości, odwadze z tymi trudnymi emocjami, żeby je ponazywać, żeby pozwolić im przepłynąć, żeby w końcu móc je zrozumieć i poczuć w ciele. Kolejny ważny punkt, jeżeli chodzi o emocje, to pamiętajmy, że samego siebie możemy oszukać, możemy zakładać różne maski, bo bardzo dobrze żeśmy się w tym wytresowali, żeby udawać, robić dobrą minę do złej gry, natomiast swojego ciała nie oszukamy, więc bardzo dobrze jest szukać i rozpoznawać tych emocji w swoim ciele, jeżeli tak bardzo dobrze nauczyliśmy się oszukiwać samego siebie i dołączyć do pracy terapeutycznej, dołączyć do pracy z podświadomością, Pracę z ciałem, dlatego że ciało ma pamięć komórkową i kumuluje te emocje. Dlatego zachęcam do poszukania jakichkolwiek narzędzi do pracy z ciałem, masażu, pracy z oddechem, EFT, TRE, czegokolwiek, co pozwoli mi spotkać się z tymi emocjami też na poziomie ciała. Kolejna rzecz to to, że jeżeli te emocje są wypierane, odsuwane, nieakceptowane, to przekształcają się w różne takie formy kompulsje i różne mechanizmy obronne i właśnie tam są nałogi, kompulsywne zachowanie, kompulsywne jedzenie, wszelkie ataki agresji i wszystkie te ciemne formy i takie patologiczne zachowania. Więc nie obwiniajcie siebie za to, tylko szukajcie tam swoich emocji i szukajcie głębokich, fundamentalnych powodów, dlaczego taki mechanizm u mnie się uaktywnił. Za tym stoją właśnie emocje. Co bardzo ważne, bardzo ważne, to emocje łączą nas z naszą podświadomością, łączą nas z naszymi lustrami. Czyli i tutaj zachęcam do filmiku o lustrach, chociaż mogę krótko przypomnieć, że jeżeli pojawiają się w nas emocje, silne emocje, jakiekolwiek emocje, to znaczy, że uruchamiają się w nas czułe punkty, to znaczy te lustra w nas, bardzo często jakieś przekonania, jakieś programy, jakieś traumy, jakieś doświadczenia. I odszukanie tych luster pozwala nam zrozumieć własne emocje i przejąć za siebie odpowiedzialność, nie obwiniać tylko świata zewnętrznego <clears throat> za nasze emocje, tylko szukać tych luster. Dla przypomnienia, pierwsze lustro, czyli odbicie, to jest wtedy, kiedy mam te emocje, silne emocje, gdzieś coś mnie denerwuje, złości czy smuci, jakieś zachowanie, jakieś doświadczenie, ja sam taki jestem, ale tego nie lubię, nie akceptuję w sobie, wypieram, nie widzę, ale jeśli ktoś taki wobec mnie będzie, to będę bardzo mieć dużo emocji, tak? I to się często obserwuje przy tym, jak ktoś obgaduje, przy tym, jak ktoś oszukuje, przy tym, jak ktoś jakoś nie okej się zachowuje i dużo ludzi, którzy najbardziej się tym oburzają, prawdopodobnie dużo by tego w sobie odszukali. Pierwsze lustro odbicie to też jest czasem odwrotnie, że ja coś mam, jakieś emocje wobec kogoś, on mnie denerwuje, złości czy napawa jakimiś innymi emocjami, bo ja nie mam tego w ogóle, a bardzo bym chciał mieć, tak? Drugie lustro, przeniesienie, to jest takie lustro, kiedy wzbudza we mnie Emocje, sytuacja, doświadczenie. I teraz ja taka nie jestem, nigdy nie byłem, natomiast mnie ktoś tak traktował, ja tego doświadczałam, ja podobnego zachowania doświadczałam w przeszłości, w dzieciństwie, dlatego teraz jak mnie ktoś tak traktuje, to mam takie silne emocje, tak? Jeżeli w dzieciństwie mnie na przykład nikt nie słuchał, nikt nie zauważał albo przeinaczał to, co mówię, to teraz jak nie jestem słyszana, jak ktoś mnie olewa, to będę mieć silne emocje, nie będę mogła w spokojny, asertywny sposób do tego podejść. Jest jeszcze trzecie lustro, odbicie, przeniesienie i odzwierciedlenie, to znaczy, że wywołuje we mnie ogromne emocje jakaś sytuacja, jakieś doświadczenie, jakieś zachowanie. Ja taka nie jestem, to nie jest pierwsze lustro. Ja dokładnie tego nie doświadczyłam, więc to nie jest do końca drugie lustro, ale to samo zachowanie czy doświadczenie, które jest teraz, odpala we mnie przekonanie w mojej podświadomości, jakiś wzorzec, jakiś czuły punkt, jakąś blokadę, która spowodowana była w przeszłości zupełnie innym doświadczeniem. Powiedzmy, że kiedyś ktoś mnie bił albo na mnie krzyczał i mam przekonanie albo traumę z tym, że można mnie źle traktować, mam zaniżone poczucie wartości czy poczucie, że jestem nieważna. I powiedzmy, że teraz, kiedy ktoś mnie zlekceważy, nie weźmie do projektu albo nie zaprosi na urodziny, chociaż zaprosił wszystkich znajomych, będę mieć te same emocje, bo przekonanie, że jestem nieważny, można mnie źle traktować, się uruchomiło. Więc to tyle o własnych emocjach. Bardzo Was zachęcam, żeby robić odwrotnie niż wszyscy mówią, żeby chcieć je czuć, żeby uczyć się je akceptować, żeby uczyć się je słyszeć, żeby nie bać się spotykania z własnymi emocjami. Raczej myślę, że powinniśmy się bać gdzieś upychania tych emocji, bo wtedy one się stają najbardziej niebezpieczne. Zachęcam do budowania nawyku, szukania możliwości uczenia się spotykania z własnymi emocjami i w zdrowy sposób właśnie doświadczania tych emocji, czy to na terapii, czy to w rozwoju osobistym. Zachęcam do różnych ćwiczeń związanych z uczeniem się własnych emocji. Jednym z najprostszych takich ćwiczeń jest po prostu dziennik emocji, czyli pytanie się siebie każdego wieczoru przez jakiś dłuższy czas.
Co ja dzisiaj czułam? Co ja dzisiaj czułem? Jakich emocji mam najwięcej? Czy ja czułem żal, czy spokój, czy radość, czy złość, czy lęk, czy niesprawiedliwość. Wiecie, to są różne emocje, uczucia i odczucia, które warto po prostu zacząć się w ogóle zastanawiać, wchodzić do środka i pytać się siebie, co ja dzisiaj czułam, jakich emocji czuję najwięcej, a potem zadawać sobie pytanie, dlaczego, z jakiego powodu, tak, żeby usłyszeć tego listonosza. I bardzo Was zachęcam do takiego prostego ćwiczenia, czyli codziennego budowania nawyku pytania się, co ja dzisiaj czułem, czułam, dlaczego to czuję, jakich emocji mam najwięcej, z jakiego powodu mam tych emocji najwięcej i po kilku dniach, tygodniach, jak sobie przejrzycie te zapiski, to zobaczycie, jakich emocji jest najwięcej, jakich powodów do tego, że te emocje się pojawiają, jest najwięcej, więc będzie to dobrą wskazówką do jakiejś zmiany, <clears throat> do podjęcia jakiejś decyzji, do postawienia gdzieś jakiejś granicy, czy do wejścia w jakąś asertywność, a nie do nieświadomego kręcenia się w kółko przy tych samych emocjach. Bardzo Wam dziękuję. Była to wielka przypominajka, a natomiast naprawdę bardzo Was zachęcam do pracy z własnymi emocjami, poszukiwania zdrowych sposobów radzenia sobie z własnymi emocjami, do poszukiwania luster w sobie i wprowadzania ćwiczeń, które nauczą Was rozumieć i słyszeć własne emocje. Za każdy komentarz, subskrypcję bardzo dziękuję, w razie czego jestem. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym filmiku.